Witam wszystkich. Na tym filmiku pokażę, jak wykonać bardzo ładny, ozdobny ścieg. Można to nazwać takim szaliczkiem z pęczków. Takie kulki bardzo ładne się tworzą. Zaznaczam tylko, że aby wykonać ten ścieg i aby miał on efekt, trzeba użyć do tego bardzo grubej włóczki. Najlepiej jak najgrubszej, jak, jaką tylko można. I szydełka, szydełko na przykład cztery i pół, pięć, pięć i pół, sześć może nawet, jeżeli jest to naprawdę gruba włóczka. Ja akurat mam szydełko cztery i pół, dość grubą włóczkę i wykonam, pokażę, jak wykonać takie kulki na szydełku. Takie kulki można wykonać jaką chce się długość, obwiązać na szyi. Bardzo ładnie to wygląda, taki oryginalny zamotek, szaliczek można zrobić. Bardzo ładnie to się prezentuje, oryginalnie. Zaczynamy od pętelki. Widać, że jest to dosyć gruba włóczka o nieregularnym kształcie, ale można po prostu zwykłej, grubej włóczki użyć. Wbijamy szydełko w pętelkę i wykonujemy trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I co teraz? Przytrzymujemy bardzo dokładnie w ten sposób, tymi, w ten sposób te ostatnie oczko, te trzecie oczko, tak żeby ono było nieruchome. Tutaj trzymamy włóczkę i wyciągamy bardzo długą pętelkę. Proszę zobaczyć, ta pętelka no, ma gdzieś z trzy, cztery, pięć centymetrów. Też ją przytrzymujemy, żeby była nieruchoma, na przykład tym palcem. Robimy narzut, wbijamy szydełko w te oczko, które mamy tutaj zaznaczone. Ono jest nieruchome. Wbijamy tutaj szydełko i wyciągamy kolejną pętelkę, taką długą. Tutaj trzymamy oczko, żeby było nieruchome. Wyciągamy ją na taką długość i takich pętelek w jednym tym oczku proszę wykonać osiem albo dziesięć. Tutaj te przytrzymujemy, żeby nam nie uciekły. Tutaj oczko przytrzymujemy, żeby również nam nie uciekło. Jest to troszkę trudne zadanie, ale do wykonania. I znów wyciągam bardzo długą pętelkę. Już mam cztery nawinięcia. Robię kolejne. Przytrzymuję te wszystkie trzy. Tutaj, żeby mi się nie naciągnęło. I wyciągam bardzo kolejną długą pętelkę. Robi nam się taka kulka. Wyciągam kolejną.
Dużo takich nawinięć ma być, żeby powstała nam właśnie taki pęczek, taka kulka. Niekiedy nazywają to popcornem. Budzi to różne skojarzenia, ale wygląda bardzo efektownie. Przytrzymujemy sobie, żeby to ładnie, o proszę, osiem dziesięć takich nawinięć. Kiedy już mamy te nawinięcia, łapiemy włóczkę na szydełko i delikatnie przeciągamy przez te wszystkie nawinięte pętelki. Wyciągamy tutaj taką pętelkę, bierzemy teraz włóczkę na szydełko i robimy ostatnie nawinięcie. Powstała nam, proszę zobaczyć, taka fajna kulka. Teraz wykonujemy trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy i znów w taki sam sposób wykonujemy te nawinięcia. Czyli przytrzymujemy sobie dobrze palcem tą ostatnią trzecią, trzecie oczko, wyciągamy mocno długą pętelkę, robimy narzut, trzymamy ją sztywno i znów wbijamy w to samo oczko szydełko, wyciągamy kolejną długą pętelkę, tyle samo takich nawinięć, co w tej pierwszej kulce, osiem, dziesięć może nawet. I robimy taką długość takiego ozdobnego szaliczka, jaką tylko sobie wymyślimy. Robimy te nawinięcia i znów łapiemy, jak już mamy te wszystkie nawinięcia, przeciągamy przez wszystkie pętelki i robimy ostatnie przeciągnięcie. Znowu powstała nam taka kulka. Bardzo fajnie to wygląda, szczególnie na przykład kiedy się dokładnie wokół szyi obwiąże dość dużą ilość takich kulek. Fajnie też cieniowane włóczki wyglądają przy takich kulkach. I powtarzamy ten etap. Trzy oczka łańcuszka i znowu taka kulka. Tak wygląda ten ścieg. Dziękuję za uwagę.